Witam Was serdecznie znowu po krótkiej przerwie, może nawet nie takiej <laughs> krótkiej, ale tak jak już się wcześniej tłumaczyłem, e, audycje w Radio Paranormalium, na które zresztą e, po raz kolejny serdecznie zapraszam w poniedziałki o godzinie dwudziestej na żywo. E, no, absorbują sporo mojego czasu, zresztą odpowiadanie później na pytania, wymiana zdań, mm, odpowiadanie na komentarze. E, zresztą tam też e, dzięki radio mam mnóstwo myśli, przemyśleń, e, pytań i między innymi dzisiaj, korzystając z chwili wolnego czasu, postaram się kilkoma, kilkoma swoimi przemyśleniami z Wami podzielić. Pierwszy temat, który poruszę, to jest stety, niestety, po raz kolejny temat, kto się rozwija, co się rozwija, czy to człowiek się rozwija, czy to dusza się rozwija. E, widzę, że jest cały czas mnóstwo nie, niejasności w tej kwestii i dlatego, mimo że już e, mówiłem na ten temat, ale skoro jest potrzeba, poruszę go znowu. Kochani, jak to wygląda? Jeżeli próbujemy postrzegać siebie jako człowieka i naszą duszę jako dwa oddzielne byty, które żyją sobie niezależnie, to faktycznie jest problem ze zrozumieniem, kto dla, dla kogo, po co, na co, kto kogo wykorzystuje, kto komu służy pomocą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli spojrzymy na, na duszę i na człowieka jako na jedność, na całość i dostrzeżemy te zależności i wpływ tych niby sprzecznych elementów na siebie i współpracę, wtedy to wszystko staje się troszeczkę bardziej proste. Z mojego punktu widzenia wygląda to w ten sposób, że owszem, to dusza ma pamięć wszystkich wcieleń. To dusza gromadzi doświadczenia ze wszystkiego, co się w naszych dotychczasowych wcieleniach wydarzyło. Natomiast to nie są informacje, które ona zachowuje dla siebie. I to są jej te informacje do czegoś potrzebne.
Nie, ona je zachowuje dla nas. Po to, żeby służyć nam pomocą, podpowiedzią, radą. I ta świadomość, która wynika z doświadczeń, przez które do tej pory żeśmy przeszli we wszystkich naszych wcieleniach, ta świadomość, owszem, jest zapisana w duszy, ale właśnie po to, żeby to wszystko, co przeżyliśmy do tej pory, nie poszło na marne. Żebyśmy mieli tą świadomość, co jest dobre, co jest złe, co powinniśmy robić, a czego nie powinniśmy robić. I to jest rola duszy w naszym życiu. Dusza się rozwija, owszem, ale te wszystkie informacje stara się przekazać nam. Oczywiście za naszą, za naszą zgodą. Jeżeli pozwolimy jej do nas mówić, jeżeli będziemy słuchali tego, co do nas mówi, to z tej całej świadomości skorzystamy my. Dlatego różne poziomy rozwoju świadomości duszy są wyraźnie odzwierciedlane w różnych poziomach świadomości ludzi. To ma dokładnie właśnie takie przełożenie. Nie tak, że dusza sobie, a człowiek sobie. Bez żadnego sensu, bez żadnego e, ciągu logicznego. I wydaje mi się, że to jest mm, jedna z ważniejszych rzeczy, którą warto, na której warto się skupić i którą warto właściwie zrozumieć. Ponieważ będziemy mm, cały czas e, <laughs> żyli w takich dylematach, czy, mm, czy dusza dla własnego pożytku wykorzystuje nas. Mm, tych pytań jest mnóstwo. Ja już e, przeprowadziłem tak naprawdę setki rozmów na te tematy e, i widzę, że w dalszym ciągu mm, ten temat jest niezrozumiały. Więc postarajcie się to właściwie zrozumieć. Bo to tak naprawdę jest kluczem i w zasadzie ja nazwałbym to początkiem drogi do tego, żeby tą świadomość duszy przekładać na naszą świadomość ludzką. Na taką naszą świadomość ludzką dnia codziennego. Powtarzałem to już wiele razy. Dusza nie jest jakimś, jakąś aplikacją, którą wykorzystujemy sobie tam, nie wiem, ci co chodzą do kościoła, to w niedzielę na mszy, tak? Albo podczas modlitwy, albo podczas pogrzebu, albo podczas różnego rodzaju obrzędów religijnych. Dusza to jest nasza część, która jest z nami i funkcjonuje i stara się z nami skomunikować przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wszelkie podszepty intuicji, wszelkie podszepty, mm, informacje, które płyną do nas podczas, kiedy wyciszamy swoją podświadomość, kiedy jesteśmy w stanie medytacji, jesteśmy w stanie wyciszenia, w stanie snu, to są wszystko, znaczy wszystko, bardzo często to są właśnie momenty, kiedy dusza próbuje nam przekazać jakieś informacje. Najczęściej te informacje sprowadzają się do podpowiadania, co mamy zrobić bądź czego mamy nie robić. A te podpowiadania wynikają właśnie z tego, że ona ma świadomość, przez co już e, przeszliśmy. Gdybyśmy my jako ludzie byli w stanie przypomnieć sobie nasze emocje, na przykład w momencie, kiedy, bo najprawdopodobniej tak było, kiedy w poprzednich wcieleniach na przykład, nie wiem, kogoś zabijaliśmy, bądź kogoś upokarzaliśmy, bądź e, mm, wyrządzaliśmy komuś krzywdę i później potrafili to jako ludzie skonfrontować z sytuacją, w której my byliśmy po drugiej stronie barykady. Kiedy to my byliśmy ofiarami, kiedy to my byliśmy krzywdzeni, kiedy to my mm, byliśmy w tej gorszej sytuacji, to wiedzielibyśmy, że takie działania niczemu nie służą. Ponieważ wiedzielibyśmy, jak się czuje człowiek będący ofiarą. Przynajmniej ja tak uważam, że ta świadomość wystarczyłaby do tego, żebyśmy nie czynili krzywdy drugiemu człowiekowi.
Dlatego nasza dusza o tym wie. Pamięta tę sytuację, kiedy byliśmy w dwóch przeciwstawnych sytuacjach właśnie emocjonalnych i dlatego podpowiada nam, nie rób tego, już to robiłeś. To jest niewłaściwe, to jest złe, to jest krzywdzące dla ciebie i krzywdzące dla innych ludzi. Dlatego pamiętajcie, że nie ma żadnego, mm, żadnej, żadnego dysonansu pomiędzy duszą a człowiekiem. Jest wspólnota. I rozwój duszy nie wyklucza rozwoju człowieka, a wprost przeciwnie. Świadomość duszy wpływa na naszą ludzką świadomość. I dlatego też ludzie pomiędzy sobą są różni, są na różnych poziomach świadomości, ponieważ mają za sobą mniejszy bądź większy bagaż doświadczeń. Poziom rozwoju świadomości duszy jest równoznaczny z poziomem świadomości człowieka. Ja nie mówię o tej ziemskiej świadomości, tylko o tej świadomości uniwersalnej. Jeden do jednego, pod jednym jedynym warunkiem, że pozwolimy sobie samym na to, by ta świadomość do nas mówiła, abyśmy tej świadomości chcieli, zechcieli wysłuchać. Czego oczywiście w jak największym wymiarze w życiu codziennym sobie oraz, oraz Wam z całego serca jak zawsze, jak zawsze życzę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do popatrzenia.